Cześć, z tej strony Ima, witajcie na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z nowym cyklem, w którym będę omawiał czołgi, które nie doczekają się pełnej recenzji, ale o których warto wspomnieć, bo na przykład niedawno pojawiły się w grze. Seria będzie nosiła nazwę Szybki Przelot, a więc będą to podstawowe informacje o tym, czego możecie się spodziewać po bieżących czołgach. Zamysł jest taki, żebyście nie zostawali z niczym i od razu wiedzieli, czy dana maszyna jest warta zainteresowania, czy może niekoniecznie. A w dzisiejszym odcinku przedstawiam Wam cztery czołgi, które pojawiły się niedawno w grze, z których aż trzy są do dostania zupełnie za darmo. Nazwa pierwszej maszyny brzmi tak, gdyż ja jej oczywiście w życiu nie wypowiem.
Aufklärungspanzer Panther.
Jak mogliście usłyszeć, czołg nazywa się naprawdę odlotowo, a żeby było ciekawiej, jego wygląd również uzupełnia dobrze swoją nazwę. Maszyna jest bowiem połączeniem niemieckiego czołgu 7 tieru Panther z, no właśnie z czym? Z bardzo małą, śmieszną wieżyczką, dzięki czemu wygląda on naprawdę pokracznie. Jest duży, a równocześnie ta maleńka wieża na szczycie sprawia wrażenie nieco zabawne. Swego czasu w World of Tanks PC był nazywany Awful Panther, czyli paskudny, brzydki Panther. Pomijając jednak kwestię wyglądu, to przyznać trzeba, że jest to przyjemny czołg lekki. I tu znowu niespodzianka, no bo Niemcy i czołgi lekkie to dosyć specyficzne połączenie. Tymczasem mamy tu maszynę, która ma szybkostrzelną armatkę o niewielkiej alfie 160, ale za tym całkiem fajnej penetracji i do tego jeszcze jest to plujka, czyli wypluwa z siebie każdy pocisk poniżej 4 sekund. Włączając adrenalinę można sklipować bardzo szybko czołg przeciwnika, dosłownie w kilkanaście, góra 20 parę sekund. Mamy również oprócz tego bardzo fajną mobilność, czołg jest szybki, dobrze się zbiera, nie ma tutaj dużego problemu, aczkolwiek jest jedno ale. Gdy na twardym terenie jedziemy szybko, to wszędzie tam, gdzie pojawiają się jakieś nierówności, podmokłości, etc., teren miększy, czołg bardzo dużo traci na tej swojej mobilności. Jest to spowodowane dużą wadą maszyny, ponad 40 ton, jest to jeden z najcięższych czołgów lekkich w grze, ale z kolei mamy tutaj drugi plus, można ramować. Jeśli tą maszyną wtrąbicie się w jakąkolwiek inną, lekką lub nawet średnią, no to będzie wielkie boom i zadacie dużo obrażenia. Celność spoko, czas celowania również spoko, 7 stopni depresji, nie ma na co narzekać, armatka jest przyjemna, mobilność jak wspomniałem również, a jeśli chodzi o pancerz, no to jest to czołg lekki, więc tutaj nie ma co liczyć na jakieś wielkie halo, ale z drugiej strony, jak to Niemiec, od czasu do czasu coś tam potrafi trollowo dinknąć. Ogółem czołg robi dobre wrażenie, jest za darmo, więc nie ma się co oglądać, tylko po prostu brać i grać. Ja go sobie w garażu zostawiłem. Kolejne dwie maszyny omawiam razem, ponieważ są to czołgi, które trafiły w ramach jednego eventu do nas również za darmo. Y5-T34 oraz Y5 ELC bis. Są to czołgi odpowiednio 5 i 7 tieru. Obie maszyny są hybrydowe i wpisują się w linię Defenderów swoim charakterystycznym wyglądem, aczkolwiek poza tym wyglądem z Defenderami mają niezbyt wiele wspólnego. Przede wszystkim nie mają magazynków. Y5T34 to czołg, który poza wspomnianym wyglądem nie ma absolutnie nic, co by go wyróżniało na tle innych czołgów 5 tieru. Ten sam DPM w okolicach 1300 obrażeń, penetracja 110 mm, 160 obrażeń maksymalnych na pocisk i tak naprawdę w kwestii armaty nie ma tutaj nic, a jedynym pozytywnym wyróżnikiem w stosunku do innych czołgów jest nieco krótszy czas celowania. Równie przeciętnie prezentują się jego parametry pod kątem mobilności, rozpędza się do 50 km, nie jest zbyt szybki, nie jest zbyt mobilny, w zasadzie niczym nie odstaje tutaj ani na plus, ani na minus od innych czołgów piątego tieru. Zresztą charakterystyką tego tieru jest to, że w zasadzie 99% czołgów na nim jest dokładnie taka sama. To kwestia niskich tierów, które zostały zniszczone w aktualizacji 5,5 i wszystkie czołgi do piątego tieru włącznie zostały bardzo mocno zrównane do jednego poziomu. Bardzo mizernego zresztą. Również sam pancerz niczym szczególnym się tutaj nie wyróżnia. Maszyna jest tak samo przeciętna jak wszystkie inne. Oczywiście można nim sobie pograć, jest to czołg za darmo i wynik można wykręcić całkiem przyzwoity, jeśli ogarniacie. Szczególnie, że na piątym tierze gracie z graczami, którzy zazwyczaj mają mniejsze umiejętności, są to gracze bardziej początkujący, mniej doświadczeni, etc. Natomiast sama maszyna bardzo, bardzo przeciętna. Czy zostawić w garażu? Ja sprzedałem, natomiast wy zrobicie, jak uważacie za słuszne. Druga maszyna jest nieco ciekawsza, jest to Y5 ELC bis, czołg średni siódmego poziomu nacji hybrydowej i zobaczmy, co tutaj nam ta maszyna oferuje. Po pierwsze, stosunkowo wysoki DPM, prawie 2800 obrażeń, to jest dużo, szczególnie, że mówimy o siódmym tierze. Działo to typowa plujka, czyli armata, która dosłownie wypluwa swoje pociski w bardzo krótkim czasie, tutaj w okolicach 3,5 sekundy. Mamy dość niską penetrację, tylko 145 mm, więc wydaje się, że konieczne jest granie z perkiem dokładającym do penetracji. Wtedy oczywiście stracimy trochę na DPM-ie, ale ta penetracja podniesie się do przyzwoitego poziomu 157 mm, która wciąż, zauważmy, jest niższa niż u pozostałych czołgów. Jednak w grze nie bardzo to przeszkadza i maszyna daje sobie radę. Armata jest bardzo celna, w zasadzie snajperska, stosunkowo krótko skrupia i poza tym jest to ogólnie przyjemne działo, którym strzela się całkiem fajnie. Mobilność również bardzo ok, czołg rozpędza się do 55 km do przodu, 20 do tyłu, więc jest w porządku, a na różnych rodzajach terenu radzi sobie zupełnie przyzwoicie. W kwestii pancerza, no to nie ukrywajmy, że ten Defender również nie ma się za bardzo czym pochwalić i jakkolwiek dingi się zdarzają, to są bardzo przypadkowe, trudno powiedzieć, że jakiś element czołgu specjalnie odbija, bo wszystko jest tutaj tak naprawdę słabe, więc na pancerz nie możecie liczyć, raczej mobilność plus armata, czyli zaskakiwanie przeciwników, szybkie wysyłanie kilku pestek, uciekanie, przemieszczanie się, tego typu playstyle. W zasadzie jest on bardzo podobny pod tym względem do czołgów typu T23E3 czy Eagle, ponieważ mają one właśnie nie najlepszą pancerz, aczkolwiek tam jest trochę lepsza wieża. Y5 LC bis wydaje się maszyną całkiem przyzwoitą. Czy warto go zostawić w garażu, to jest osobna kwestia. Ja osobiście ani tego czołgu, ani poprzedniego nie zostawiłem, ponieważ nie uważam, żeby były zbyt ciekawe. Poza samym wyglądem, ponieważ są to przecież Defendery, więc ta ich charakterystyczna taka ciemna skórka, do tego jeszcze z tyłu umieszczony napęd pseudoelektryczny, robi ładne wrażenie i wygląda to fajnie, ale poza tym niewiele mają do zaoferowania, więc ja sobie z nimi dealować nie chciałem.
Ostatnią prezentowaną w tym odcinku maszyną jest TSL-7 Defender, czyli kolejny czołg z linii Defenderów, ale tym razem dostępny komercyjnie, można go wylosować ze skrzynek i jest to po Carnarvonie Defenderze kolejna maszyna, która uzupełnia linię czołgów magazynkowych. Mamy tutaj armatę, która posiada 3 pociski z czasem przeładowania 3 sekundy pomiędzy nimi oraz bardzo krótkim czasem przeładowania całego magazynu wynoszącym poniżej 13 sekund. To jest duża zaleta czołgu. DPM na przeciętnym poziomie około 2000 obrażeń, co dla czołgu tego rodzaju, czyli z armatą typu magazynkowego, jest przyzwoitym wynikiem. Obrażenia na cały magazyn wynoszą 675 i jest to, szczerze mówiąc, troszkę za mała ilość. Wydaje mi się, że 280 obrażeń na pocisk byłoby o wiele przyjemniejsze i sprawiałoby, że czołg byłby fajniejszy w rozgrywce. Niemniej armata jest ok. Może nie tak dobra jak Defendera Mark I 1, ale wciąż robi robotę. W kwestii mobilności to powtarza nam się tu historia pozostałych Defenderów, m.in. właśnie wspomnianego Defendera Mark I i ta mobilność jest dość kiepska. Tylko 42 km do przodu, 20 do tyłu. Czołg jest mobilny w tym sensie, że jest dynamiczny, szybko się rozpędza i osiąga tą prędkość, natomiast nie jest w stanie niestety jechać szybciej. Daje to takie troszkę nieco dziwne odczucia z gry, w którym mamy czołg, który w zasadzie jest dynamiczny, ale równocześnie coś go sztucznie ogranicza, więc jest to taka chyba forma balansu troszkę tych Defenderów. Tak samo jest w tym Defenderze Mark I 1, o którym często wspominam, porównuję 1 do 1, bo są to czołgi nieco podobne, choć też troszkę różne, więc taką mamy tutaj sytuację. Nieco dziwnie prezentuje się kwestia pancerza czołgu. W teorii ma on mocną wieżę, ale jak zobaczycie na obrazku, problem polega na tym, że jest ona z jednej strony bardzo mocno ścięta i to ścięcie jest weak spotem. W cały ten boczek wchodzi, a żeby nie wchodziło, trzeba wieżę skontować, trochę podobnie jak w S100. Jest to dziwna sytuacja, nie do końca dobrze sprawdza się w rozgrywce, ponieważ S100 jest czołgiem ciężkim, obija się na krótkie dystanse, tam to kątowanie jest jakby naturalną rzeczą, tutaj kątowanie wieży nie daje rady, szczególnie że mamy 3 sekundy między pociskami, więc przez 6 sekund eksponujemy się troszeczkę, więc lepiej przyjąć, że ta wieża po prostu jest weak spotem. Ogólnie czołg jest, powiedziałbym, taki sobie. Pod względem wielu parametrów przegrywa z Defenderem Mark I, ma znacznie słabszą wieżę, także słabszą mobilność, armata również odrobinkę lepsza jest w Defenderze Mark I, który ma lepszą penetrację. Maszyna wydaje się być taka sobie. Niekoniecznie warto po nią sięgać, niekoniecznie warto kupować, ale jeśli kiedyś będzie w jakiejś fajnej paczuszce albo dokładana gratis do innego czołgu, to czemu nie? Wtedy można sięgnąć. To tyle na dzisiaj, trzymajcie się, hej!